Czym dla człowieka może być podróżowanie? To jeszcze nie jest wypowiedź. Ryszard Kapu- Kapuściński, parę słów o autorze, był reporterem, dziennikarzem, korespondentem zagranicznym, korespondentem wojennym Polskiej Akademii Pra- Agencji, przepraszam, Prasowej. Jako korespondent P A P u odpowiadał za dostarczanie informacji z tych miejsc na świecie, które przechodziły dramatyczne transformacje i dotknięte były krwawymi wojnami. Jest jednym z najbardziej znanych na świecie polskich pisarzy, wielokrotnie honorowanym. Zaczynamy od wstępu, czyli ogólnego wprowadzenia do tematu. Pojawiają się tutaj tytuły i autorzy, ale trudno to nazwać kontekstem. Brzmią zbyt ogólnie. Dlatego zostawmy sobie miejsce na pełniejszy kontekst. Tu w tej mojej prezentacji będzie to ustęp trzeciej części Dziadów. Zaczynam wypowiedź. Topos Homo Viator jest jednym z najpopularniejszych w literaturze. Warto tu wspomnieć takie utwory jak Odyseja Homera, Eneida Wergiliusza, czy też biblijną opowieść o podróży Abrahama do Ziemi Obiecanej. Podróż jest atrakcyjnym fabularnie i poznawczo motywem. Wyrywa człowieka ze strefy komfortu, stawia wobec wyzwań, które go sprawdzają, rozwijają i czynią prawdziwym bohaterem. Podróż może być przygodą, poznawaniem kultur, architektury, historii, potraw czy języków. Dla Kapuścińskiego podróż była spotkaniem z innością i wyzwaniem intelektualnym, drogą do zrozumienia skomplikowanych procesów zachodzących w świecie. Ważnym zagadnieniem, które porusza w swojej książce, jest stosunek do inności, na którą natrafiamy po przekroczeniu granicy swojego kraju. Nie oburzać się, nie potępiać, zrozumieć i opisać, mówi wzorem swojego mistrza Herodota. Pierwsza podróż do Indii była trudną próbą charakteru, dostarczyła ogromu doznań emocjonalnych i poznawczych. Reporter nie miał w notesie nazwisk ani adresów, słabo znał angielski. Indie są dla niego przykładem całkowitej inności, a stosunek do niej nie jest jednoznaczny. Kapuściński mówi o prawdziwym zderzeniu cywilizacji. Odczuwa wprawdzie pobratymstwo z bosymi Hindusami, wspominając czasy okupacji w Warszawie, gdy zdobycie butów było nie lada wyzwaniem. Nie korzysta z usług wychudzonych ryksiarzy, nie chcąc znaleźć się w roli pana białego europejskiego. Jednocześnie opisuje odmienność cywilizacyjną Indii. Przede wszystkim ubóstwo, dziwne obyczaje religijne, absurdalny podział pracy, archaiczną kastowość. Pierwszy, pierwszy wniosek jest taki, że Ziemia przestaje być oczywista i łatwo pojmowalna. W miarę tej podróży, mówi, Że nabierał przeświadczenia o deprymującej beznadziei tego, co robi, o niemożności poznania i zrozumienia kraju, w którym jest. To trochę wbrew swoim założeniom, które, o których wcześniej mówiliśmy. Jednocześnie cały czas czyta i komentuje Herodota. Podróż z książką Greka do Indii to wędrówka w czasie i przestrzeni. Kapuściński jako dziennikarz i korespondent przemierza współczesny świat w przestrzeni i zdaje relacje ze swoich obserwacji. Drugi wymiar to podróż w czasie, wyprawa w przeszłość do świata starożytnej Grecji i Persji, po którym oprowadza go doświadczony Herodot. Zmagania demokratycznej Grecji ze wschodnią perską despotią są dziejowym przejawem podziału świata na wschód i zachód. Fascynuje go sposób ukazania przez Herodota mechanizmów władzy, nieczystych gier politycznych, ulegania namiętnościom, strachu przed obcymi. Dla współczesnego reportera starożytny pisarz staje się przewodnikiem i mistrzem, a perspektywa historyczna pozwala głębiej zrozumieć procesy dziejowe. Refleksyjną postawę wobec kraju swojego pobytu, zesłania, prezentuje podmiot liryczny i zarazem bohater ustępu trzeciej części Dziadów. Ten cykl wierszy łączy elementy reportażu, analizy historycznej i refleksji filozoficznej, związane oczywiście z podróżą. Tematem jest carska imperialna Rosja i jej stolica. Mickiewicz obnaża nieludzkie cechy systemu, pogardę dla życia ludzkiego, feudalną strukturę społeczną, kastową mentalność, targowisko próżności, militaryzm i przemoc. Przeciwstawia cywilizację Zachodu, która długo się kształtowała, przechodziła modernizacyjne procesy z uwzględnieniem potrzeb społecznych jednak, wschodniemu despotyzmowi, gdzie o wszystkim decyduje wola tyrana. Zarówno dla Herodota, jak i Kapuścińskiego podróż jest bardzo ważnym doświadczeniem. Stawia człowieka wobec inności. Pozwala poznać i zrozumieć oraz opisać tę inność bez oburzania i potępiania. Książka Kapuścińskiego łączy elementy dziennikarstwa, eseju, analizy historycznej, refleksji filozoficznej. Reporter współczesny prowadzi więc czytelnika drogą do zrozumienia procesów zachodzących w świecie. Kapuściński pokazuje na przykładzie Herodota i swoim, czym jest obsesja podróżowania, nienasycona ciekawość świata, nieustanne pragnienie przekraczania granic. Jeżeli Wam się podobało, uznajecie za przydatne, proszę lajkujcie i subskrybujcie. To pozwoli mi kręcić kolejne filmy. Dzięki.